Witajcie kochani, gwiezdni wędrowcy. Mm. Jest taka fajna przestrzeń na tej ziemi, w której my odkrywamy siebie, poznajemy życie, poznajemy, jak to wszystko funkcjonuje w takim naszym wewnętrznym, indywidualnym odbiorze, który nas prowadzi do połączenia nas z życiem w jedności ze wszystkim. Wiecie, to jest takie niesamowite, kiedy obserwujemy, jak nasze umysły próbują poukładać sobie życie tak, jak się układa klocki, żeby wszystko pasowało, wszystko było w odpowiednim porządku. Ten nasz umysł lubi właśnie coś takiego, żeby sobie stworzyć, co da mu poczucie, o, jest to poukładane. Oczywiście, jak to z naszymi umysłami jest, jak to z tym umeblowaniem jest, to, to po jakimś czasie się to nudzi i trzeba coś pozmieniać i pozmieniać e, te klocki. Wiecie, to jest bardzo niesamowita, można powiedzieć, podróż, która się nie kończy w tym układaniu, docieraniu, yy, odkrywaniu, yy, rozumieniu, uświadamianiu sobie i to wszystko tak gdzieś tam e, ciekawie tańczy i nas zaprasza do nieustannego ruchu. A to, na co chciałbym waszą uwagę zwrócić, to jest takie zatrzymanie, punkt zero, który troszeczkę jest inny. To jest też w odniesieniu do pokoju ciemności, który prowadzę. Do tego zejścia, do tego takiego zatrzymania się i takiej symbolicznej śmierci. Chodzi o to, że to, co odkrywam i też pokazuję w kontekście tych istot, które uczestniczą w pokoju ciemności i to, co doświadczam, to to, że tak naprawdę cisza, zatrzymanie, spokój nie jest czymś na zewnątrz. W poukładaniu dla tego głodnego, wciąż nienasyconego umysłu, który wciąż generuje potrzebę wyciszenia się, a zarazem stymulacji i różnych bodźców, łaknienie. Ta najprawdziwsza cisza i zatrzymanie to jest w tej naszej reakcji na wszelkiego rodzaju bodźce. I w pokoju ciemności dzieje się coś takiego, co jest bardzo dla mnie ważne w tym, żeby to podkreślić. To jest, robi się jakiś taki naturalny Można powiedzieć, dystans, yy, pewien rodzaj neutralności wobec scen, wobec tych scen, które percepujemy. Czy w świecie w wymiarze fizycznym, czy niefizycznym. Czy yy, w tym teraz zdarzeń, które się objawiają, a są zdarzeniami z przeszłości, czy z przyszłości. Na wszystko patrzymy z pewnej perspektywy, z pewnego dystansu. I można powiedzieć, patrzymy oczami tego obserwatora, który nie jest, można powiedzieć, wessany hormonalnie, emocjonalnie w dane zdarzenie, ale też je czuje i przeżywa. Można powiedzieć, zbiera te informacje wynikające z przeżycia emocjonalnego. Ale nie jest, można powiedzieć, zidentyfikowany, bo tak naprawdę ta identyfikacja z ciałem, z naszym umysłem powoduje to ciągłe, nieustanne gonienie za tym, by sobie życie poukładać tak, by było w komforcie, w ciszy i uspokojeniu, i w naturze, i tak dalej, i tak dalej. I to jest jakieś wstępne, fajne układanie, ale tak naprawdę ono nie, ono jest takim przedsionkiem do tego, by zobaczyć, dostrzec, że ta prawdziwa cisza to jest w tym naszej postawie, w naszym obserwowaniu, w naszym byciu i tego się nie wytwarza mentalnie. Oczywiście niektórzy myślą, że przez praktyki mentalne mogą wyciszyć umysł i, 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 yy, i właśnie wejść w taki stan takiego właśnie yy, bycia. Ja czegoś takiego nie znam. Yy, żeby ujarzmić umysł tak, żeby on był grzeczny w takim sensie, że e, e, mm, daje okienko i przestrzeń do tego, żeby patrzeć oczami tego dystansu. Można sobie to układać, takie dystanse, takie percepcje w umyśle i one będą, można powiedzieć, taką proformą, taką iluzją. E, dlatego, że jak się pojawi jakiś wątek, który zahaczy cię, to od razu ten umysł podskoczy i będzie gryzł. I będzie e, e, poruszony. A co nam z takiego oświecenia, urzeczywistnienia, które jest na chwilę, a jak przychodzi odpowiedni jakiś trigger, to od razu jesteśmy... Nas, bynajmniej mnie, interesuje urzeczywistnienie, które jest z głębokości mojej rdzenności, z mojego rdzenia, a nie e, jakimś układem mentalno-, emocjonalno-, hormonalnym, który sobie ustawiam i swoje tłumaczenie na życie, że już jestem taki poukładany. Nie, to właśnie te e, Jak mamy takie mentalne poukładanie, to przyjdą właśnie takie sytuacje, które nas dotkną. By pokazać, że ta konstrukcja, ten komfort, ta cisza, to wszystko jest iluzoryczne. I potrzeba zejść głębiej i zobaczyć to nie z identyfikacji z ciałem mentalnym, emocjonalnym. Ale często jest tak, że te wszystkie różne oświecone treści są właśnie tak ubierane mentalnie i myślimy, że mentalnie możemy dotknąć czegoś, co tak naprawdę jest, można powiedzieć, czymś, co się budzi w nas i jest naturalnym stanem, który nie identyfikuje się z mentalizmem, emocjonalizmem, hormonalnością, z ciałem fizycznym. No dobrze, i teraz, kiedy schodzimy do tego punktu zero, to to coś samo w sobie jest nienaruszalne. Nie jest w stanie być zagłuszone. To po prostu jest. I ten stan, jego się nie, nie osiąga, tylko się przyzwala na to, by on się przejawił. A najlepiej przejawia się w momencie, kiedy pozwalamy sobie na to, by zatrzymać swoje ciało, zatrzymać swój układ trawienny, wstrzymać się od jedzenia, może też wstrzymać się od picia, e, zgasić światło i po prostu być. Już nie starać się być, nie chcieć jakimś być, nie coś robić, tylko po prostu być. Puszczenie wszelkich chcieństw dopiero pozwala na to, że ten stan się objawia. I zaczynamy widzieć wszystko z perspektywy swojego jestem. I tak to bym powiedział bardzo ogólnie, że właśnie pokój ciemności jest takim miejscem, które pozwala percepować przeszłość, przyszłość, e, fizyczność, niefizyczność z tej rdzenności, która jest, można powiedzieć, naszą esencją tego, kim jesteśmy, której się nie opisze w słowach. Możemy mówić różne wzniosłe, piękne rzeczy, ale to jest nie do opisania. To obserwuje, to widzi. I można powiedzieć, przejawia się w zależności od tego, jak nasz umysł, nasza, nasz, nasza persona, e, można powiedzieć, rozluźni się i wpuszcza ten, można powiedzieć, nie do ogarnięcia fizycznością przejaw tego, kim jesteśmy.
No, to taka refleksja, bo za już parę dni zaczynam kolejną, oj, dwudziestą pierwszą chyba, albo dwudziestą drugą, dwudziestą pierwszą edycję Pokoju Ciemności. I czuję taką wielką wdzięczność, radość do tego, że wszyscy z całą grupą w tej wyprawie przez ciemność zejdziemy głęboko, dotykając tego, co jest esencjonalne. Każdy na swój sposób, na tyle, na ile jest gotowy przyjąć, odpuścić identyfikację z ciałem, odpuścić identyfikację z bodźcami, których będzie bardzo mało tam, ale będą. I właśnie powiem wam, że to jest dla mnie niesamowite, bo można wyizolować się, deprywację sensoryczną zrobić na maksa. Dźwięk, wszystko. To jest, akurat Pokój Ciemności jest yy, w grupie i można powiedzieć, że w jakimś sensie słyszymy siebie, swoją obecność, a każdy zajmuje się sobą. E, słyszymy, jak ptaki śpiewają, jak e, te, te cykle natury się tam gdzieś przejawiają. I kiedyś myślałem sobie, no dobrze, to, to powinno być taka, taka pełna deprywacja. E, I oczywiście ona jest za, zawsze ma swoją wartość i to jest, to jest piękne, ale właśnie dostrzegłem na przestrzeni tych wszystkich edycji, że spotkanie się w grupie, stworzenie takiego, można powiedzieć, wiru energetycznego, takiego pola energii wspólnej podróży, te różne bodźce, które są bardzo zminimalizowane, ale są. I to wspólne odkrywanie tego, że jesteśmy jednością, połączeni, że nie jesteśmy sobie wrogami, nie jesteśmy sobie przeciwnikami, nie jesteśmy sobie przeskadza-, przez, przeskadza-, przeszkadzającymi sobie. Po prostu my jesteśmy tam, by wzajemnie się wspierać, inspirować i być, pomimo tego, że zajmujemy się sobą. To jest dla mnie niesamowite. Każdy zajmuje się sobą. I jakie jest oświecające uczucie, kiedy w tym zajmowaniu się sobą, w tym dbaniu o siebie odkrywamy w takim podsumowaniu, w takim spojrzeniu potem już po całym tym, tej naszej podróży, że się wzajemnie wspieramy, wzajemnie inspirujemy.
Niesamowite, że my jesteśmy stworzeni, można powiedzieć, z jednego czegoś, co jest jedno, co wzajemnie nie ma innej w sobie jakiejś narracji, jak tylko wspieranie się, inspirowanie. Chociaż my możemy umysłem nazywać coś, że coś jest nas niewspierające, czy jakieś nieprzychylne. Te kontrasty są tak naprawdę z szerszej perspektywy zawsze wspierające, zawsze prowadzące nas do tego, byśmy wyszli z tej identyfikacji nie mogę, nie wiem, e, powinien, powinno być tak, poukładać sobie tak, to powinno być tak, to mnie denerwuje, tam. Wyjść z tej identyfikacji i zobaczyć przez te kontrasty to, kim jesteśmy. Dobrze, kochani, słuchajcie, taka refleksja najlepszego do lasu trzeba iść. Hej.